W związku z tym prosimy panią prezydent, aby nam powiedziała parę zdań na temat miejsca dla seniorów w pani działalności, no tejże na przykład kadencji.
O, to bardzo ważne pytanie i ważna sprawa. Seniorzy są bardzo ważni dla mnie jako prezydenta miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Już w trakcie mojego, mojej kampanii wyborczej, kiedy konstruowałam program dla mieszkańców Ostrowa Wielkopolskiego, mówiłam wyraźnie o tym, że y, trzeba stworzyć jeszcze lepsze y, warunki życia dla ostrowskich seniorów. Co mam na myśli? Przede wszystkim chciałabym uporządkować sprawy związane z ostrowską gospodarką komunalną. Wiadomo, że dziś seniorzy borykają się z określonymi problemami finansowymi, oglądają każdą złotówkę. Emerytury nie rosną nam wprost proporcjonalnie do cen, na przykład za usługi komunalne. Więc moim głównym celem jest uporządkowanie gospodarki komunalnej w ten sposób, żeby te ceny były bardziej przyjazne na przykład dla naszych ostrowskich seniorów. Chciałabym również, żeby z Ostrowa nie wyjeżdżali ludzie młodzi. Chcę ich zatrzymać w Ostrowie, bo Ostrów jest miastem, który się starzeje. I to jest sprawa bardzo przykra, dlatego że nasi seniorzy zostają sami. Nie po to przecież chowamy dzieci, budujemy relacje rodzinne, żeby na starość zostawać samym. W związku z tym chciałabym, żeby w Ostrowie były rodziny wielopokoleniowe, żeby seniorzy służyli wsparciem swoim dzieciom, dzieci, żeby służyły wsparciem swoim rodzicom, a wnukowie mieli dziadków tutaj na miejscu.
Szukamy pana Adama Wasiolę. Pan Adam Wasiola.
Ale życie seniorów to nie tylko obowiązki, wychowywanie dzieci, pomoc wnukom. To także radości i przyjemności. Ostrowski Uniwersytet Trzeciego Wieku jest najlepszym przykładem na to, jak można wspaniale, kolorowo, konstruktywnie, radośnie spędzać jesień swojego życia. Jak można bardzo być twórczym i pomysłowym. Ile radości może przynosić także ten czas, kiedy już nie mamy tylu obowiązków zawodowych i możemy wykorzystać ten czas dla siebie. Więc bardzo chciałabym wspierać organizacje pozarządowe, które sprawy seniorów mają w zasięgu swojego działania. Ale w moim programie wyborczym znalazł się również taki pomysł, jak utworzenie Karty seniora, miejskiej karty seniora. Chciałabym zaprosić do udziału w tym programie wielu ostrowskich przedsiębiorców, właścicieli pubów, kawiarni, restauracji. Mamy jednostki kultury, yy, mamy różne inne instytucje, które do takiego programu mogą przystąpić, podobnie jak przystąpiono do programu Karta Dużej Rodziny. Właściciel miejskiej karty seniora będzie mógł właśnie na preferencyjnych warunkach korzystać z tych wszystkich dóbr, na przykład kulturalnych oraz innych. My musimy naszym seniorom dodać skrzydeł. Oni muszą wiedzieć, że przepracowawszy tak bardzo starannie całe swoje życie, na jesieni tego życia należą im się także przyjemności. Więc chciałabym zaprosić naszych seniorów do tego, żeby odwiedzali instytucje kultury i żeby tam dla nich miejsce naprawdę czekało na preferencyjnych warunkach, żeby mogli korzystać z mm, usług komunalnych na preferencyjnych warunkach, żeby mogli chodzić do restauracji na kawę przysłowiową za złotówkę, kawę z szarlotką. Niech nasz senior nie siedzi w domu i ogląda kolejnego serialu. Niech ma tę przyjemność i możliwość wyjścia do, do kawiarni na dobrą kawę w towarzystwie koleżanki czy kolegi. Więc my musimy zrobić wszystko, żeby nasi seniorzy czuli się pełnoprawnymi obywatelami w naszym mieście. I bardzo tu liczę na wsparcie i pomoc Uniwersytetu Trzeciego Wieku i na wymianę wzajemnych doświadczeń.